Dzisiejsze zajęcia to są konkretnie warsztaty z wykonywania ozdób bożonarodzeniowych. Robimy wianki, robimy stroiki według potrzeb, według upodobań i to są w sumie takie najbardziej kreatywne z dotychczasowych zajęć, jakie tutaj miały miejsce i widzimy ogromne zainteresowanie i zaangażowanie osób uczestniczących. Dzień dobry, witam Panie bardzo serdecznie na naszych warsztatach robienia stroików, wianków. Cokolwiek się, i cokolwiek się Paniom tutaj zamarzy, to, to stworzymy, to obiecuję na pewno. Widzę, że niektóre Panie już ruszyły z pracami, natomiast rzeczywiście skupimy się na takich aspektach mocno kreatywnych, myślę, i za-, chciałabym dzisiaj Was zaskoczyć różnymi rozwiązaniami, które mi się sprawdzają, ale które również myślę, że może, może znacie z wcześniejszych lat, na przykład jak same przygotowywałyście tego typu ozdoby świąteczne dla domu, dla bliskich, dla rodziny. Projekt Złota Jesień ma też aspekty, to dobrze wiecie, takie edukacyjne, tak? Spotykałyśmy się na wielu różnych zajęciach. Mnóstwo śmiechu było, jeżeli chodzi o zajęcia z rysunków, z notatek rysunkowych przecież. Dość poważnie było na zajęciach, słuchajcie, z groundingu, czyli z wędrowania bosymi stopami po, po, po zimnej ziemi. Takie zajęcia też się zdarzały. No a dzisiaj się skupimy rzeczywiście już w takiej atmosferze świątecznej właśnie na tworzeniu ozdób bożonarodzeniowych. Także zapraszam, będzie się działo, obiecuję, i mam nadzieję, że wyjdziecie stąd takie już w nastroju bardzo świątecznym.